Siemka, jestem evorio, to jest Rafał i razem nakręcimy dla was let's playa. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie i ktokolwiek zechce to obejrzeć. Wywaliło nas na dość trudnym terenie. Na początku prawdopodobnie wbudujemy się w jaskinię. Ale ogólnie mam plan y, właśnie przebudować się na tym równym terenie i stworzyć taki domek. Zazwyczaj, y, gdy grałem w Minecrafta, y, właśnie budowałem się w jaskiniach i z tego tworzyłem jakiś domek, no właśnie.
Domek.
No i tą jaskinię zazwyczaj się jakoś powiększało, że to już nie była jaskinia, a robił się z tego jakiś wielki zamek. I śladu po tej jaskini nie było. No ale na pierwszą noc najlepiej się w jaskini chyba schować. Eee, dobra, to teraz zbieramy drewno. Hmm. Dobra. To tu się jakoś wbudujemy w tą jaskinkę, nie? Tu mamy wodę.
Najpierw możemy zrobić narzędzia i się wbić w skałę tak mocno.
Coś tu. Dobra, to jakoś tu zrobię crafting table.
Nocy jeszcze nie ma, więc można robić.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Mamy. Dobra. Stawiam kloca. Dawno w Minecrafta nie grałem, to też nie pamiętam zbyt wiele. No, ogólnie jakieś podstawy. Chodź tu, Rafał, masz kilofa. Przy crafting table.
Dzięki.
Aha, dobra, jeszcze łopata by się przydała, dobra. To już, już.
Ja już zrobię.
Ale i tak muszę. No dobra. Spodziewam się, że mnóstwo jest takich rzeczy w internecie, ale postanowiliśmy spróbować nakręcić coś własnego. Już dłuższy czas o tym myśleliśmy, a teraz, że znalazły się wszystkiego typu programy i tak dalej, to wzięliśmy się do roboty.
Mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj w ogóle wyjdzie i jeżeli będziecie to oglądać, to dacie jakieś ciekawe pomysły, bądź ewentualnie zagracie z nami. O, mam ten żelazo.
Tak szybko?
A tych kamiennym nie trzeba czasem tego rozwalić?
Yy, żelazo kamiennym.
O, to zrobię kamienny.
Węgiel można drewnianym.
Nie, no dobra, robię dwa T. Dobra. Dłubiesz tam już? Nie, ty. Co z roślinką biegasz?
Robię porządek.
Tutaj to nie, nie ma z czego porządku jeszcze robić.
W ekwipunku.
Aha.
Tutaj masz żelazo.
O.
O, sorry.
Dzięki. Idź tam drugą tą kop. Odtąd jakoś tu. O. Skopiemy sobie domek na noc. Trzeba będzie owieczki znaleźć. No, zrobimy też nożyczki.
O, kolejne żelazo.
To kop.
Nie mam kilofa.
Mm. Masz. No i nie ten guzik. Bo poprzestawiałem sobie opcję. I teraz mam inaczej. Na prawy alt sobie ustawiłem. No jakoś tak wygodniej było mi.
Cztery sztuki.
Dobra. To jakiś piecyk się teraz też walnie zaraz. I będzie fajnie.
Na razie się drewno yy, węgiel zrobi.
Węgiel się zrobi.
No, z drewna się przypali.
A nie ma tu nigdzie?
Ja szczerze mówiąc nie widziałem.
No, abyśmy jakieś tu złoże fajne mieli. O, jaka podłoga.
Ja zrobię miecz i zabiję świnkę.
Hmm. Dawaj mi crafting table. Tak.
Owieczka.
No, nie zabijaj jej.
Wiem. Druga owieczka.
Postawimy <clears throat> sobie piecyk. Hmm. Dobra. Jak to się ten robiło?
Węgiel czy przytopiało?
Drewno drewnem się, drewno drewnem się paliło, czy jak? Nie, za Chiny nie pamiętam. Aha, tak o.
Zrobi się węgiel i się później żelazo przytopi.
No, no.
Dobra, to... Dobra, to to będzie taka nasza na pierwszą nockę, mam nadzieję. Bo znając życie zawsze... O, mm, zawsze pierwszą tą przybudówkę zamienia się w taką główną bazę. Zawsze tak jest praktycznie.
Więc nie możemy tak za bardzo rozbudowywać.
Więc postaramy się nie przyzwyczaić do tego miejsca. Zaraz łóżeczko sobie strzelimy. Hmm. Dobra, ja tam pójdę. Noc nas zastanie pewnie. No, słyszę zombiaka. Gdzieś tu musi być.
Wkładaj żelazo.
Już palisz?
No.
Oto nadciągają kumulusy. Chyba rozumiesz, co to znaczy. No dobra, zrobimy te, tfu, nie skrzypce, tylko nożyce, nożyce. Do wełniuszki. Dobra, znajdziemy zombiaka, to z kilofem go potraktujemy pewnie. Łopatą przez łeb. Czy coś. Jejku, tych domków to nam z pięćset wyjdzie. Dobra, trochę tego kamyczka mam. Jak będę stawiał tą, tą pierwotną chałupkę, to gdzieś tu ją postawimy. Koło wody akurat. Dobra. To nam niepotrzebne. Chociaż kurde, mogłem drewno tu stawiać, stawiać od razu, ale nie pomyślałem.
Zrobiłeś nożyce?
No nie.
To ja zrobię.
Zrób jakieś owce tam szukaj. Ty, ty mi moje drewno w ogóle oddaj. No.
I masz żelazo.
Jak się robiło te nożyce? Bo dwa koło siebie, czy jak? Bo mówię, że dwa.
Dwa na ukos.
Aha. Jak dwa, no?
I tu mamy wilka.
Aha, tak o. O. Świnkę obstrzyżemy. Nie, nie da się. Pewnie. To się nim zaopiekują potem.
Tylko najpierw idę na poszukiwanie owiec. Trzeba jakieś łóżko strzelić, bo odcinki planujemy robić właśnie tak dniowo.
Mam już na jedno łóżko.
Ty, masz już, masz już owce? Kur...
No, zabiłem właśnie jedną.
Już się ściemnia.
Znaczy, obstrzygłem.
O, widzę owieczkę. O, to jest... Ja mam zawsze szczęście takie, że zapominam o tym, że trzeba ładnie schodzić, tylko spadam. Z drabin tak samo. Gdzie jest ta owca? Jej, teren zbugowany. Chodź tu. Mhm, no i fajnie będzie. Chodź tu, chodź tu. No i za nic jej nie wezmę. Nie wiem. Dobra, tam wracam do domu. Na jedno łóżko masz tylko?
Tylko na jedno.
Cholera. Jak zwykle nie wyrobimy się w jedną noc z robieniem tego.
Zrobię pochodnie.
O, zrób. Ja szybko przybędę, to zrobię drzwi. Yy. O, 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 o. Uuu, ładnie. Cztery. Oj, tu jest druga. A z tej ile? Chyba trzy. Dobra, wracam do domu, robimy te łóżka i idziemy spać. Jejku, dość, dość krótki ten odcinek. Już słyszę jakieś zombie. O, chodzą za mną. A. Do domu, do domu, do domu chodź. Chodź tu szybko. O. No, chciałem zategować klockiem. Yy, ojejku, ale zamół. Jest tych, tych sześć. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ja już łóżko zrobiłem.
Jedno?
Tak.
Aha, no dobra. Tak samo się robi jak wcześniej chyba, nie? O, tak samo.
Tak samo. Mam dwanaście trzciny.
Tylko pamiętaj... O, dobrze, żeby łóżka nie stawiać przy tym. Przy ścianku. Dobrze, żeby pedalsko nie było, to... Oj, ta łopatę będę stawiał. Chodź tu, bo już nocka jest.
Masz miecz?
Nie mam miecza, chodź, rano się tym zajmiemy. Chodź tu. Do łóżka. O. Z mieczem śpisz, coś ci tutaj stoi. Dobra. Dobranoc wszystkim, do następnego odcinka.